Tęskniłeś za rapem?
A dlaczego myślisz, że nie słuchałem w wolnym czasie? Czy co?
Tak założyłem, popatrz, a jednak być może nie mam racji.
I w ogóle jest tak jakby była jakaś przerwa.
Ostry chyba może był, ale ja Ostrego znam tam z przeszłości, z jakichś tam utworów starych. W ogóle Ostry to jest gość, taka ciekawostka, nagrał utwór ABC. To jest pierwszy utwór hip-hopowy, który ja słyszałem. Kiedyś gdzieś tam mówiłem o tym chyba na tym, na Q&A.
A że przeklinał i się bałeś, bo rodzice słuchają, tak? Czy słyszą?
No.
Jego kurwa mać senacka obietnica bez pokrycia.
Nie, wtedy tam 10 czy 12 lat, już nie wiem.
Mogłeś dostać klapsa, to ile teraz ma 50 lat?
<laughs> Że ja jestem taki stary?
<laughs> Kawałek Lemon, zapraszamy.
A co to jest lemon?
No, to jest cytryna.
Cytryna, dobrze.
No, to taki cytrus. <laughs> Jezu, ale co za pytanie w ogóle.
Świata?
Co to jest gips?
Nie no, bo <laughs> co to jest gips?
<laughs>
Jak rękę złamiesz, to taki...
Bardzo dobrze.
Nie no, ale nie no, przepraszam bardzo, bo
Warstwy suchości tutaj już nabierają takiej czerstwości, że
jest sucho i czerstwo. Ale słuchajcie, bo Lemon to jest taki zespół. Zobaczmy.
większość z was nie subskrybuje naszego kanału. Jeżeli podoba ci się to, co widzisz, subskrybuj.
Pomijając to, że ten sample był przeorany 500 razy, to jak ty ludzi kochać, jak każdy chce cię zabić lub okraść?
Ale stary człowiek.
Kawałek o miłości.
Berlin.
Berlin.
Jaki sample?
Właśnie nie wiem, który sample.
On był tak przeorany?
Ten, że jest 500 razy już przeorany? Nie, nie wiem.
Kurwa. Ona mnie prosi, bym coś nagrał o miłości jak lemon. Mówię dobrze i nawijam o tym, że świat
O miłości jak Lemon, widzisz, zespół z Igorem. Igor dobry.
Herbus, tak?
Herbut właśnie. Igor Herbut, zajebisty gość.
Teraz tak mi się...
mnie prosi, bym coś nagrał o miłości jak lemon. Mówię dobrze i nawijam o tym, że
Ej, ten beat mnie wytrąca z równowagi.
Jest fajny.
<laughs> Znaczy tak. Spodziewałem się, że zgęści ten werbel, ale nie jest. Ale to whatever.
Aha.
świat kocha przemoc, patrzę w oczy jej nie wiem już, czy też mam dać jej siebie. Alien profil, każdy dzień na ziemi jest dla mnie więzieniem. Czuć zwątpieniem od ludzi, cóż jebać, czy wciąż mam rezon, jestem inny, więc się lampią tu jak na potwora z jezior. Fakt, wyrażam słowa z głębią i chuj, czy te słowa z głębią to nie moda, a świadomość, co wyrasta poza trend wciąż.
Chcę być jednak poza trendem. Mimo wszystko, no Ostry czy jest mainstreamem? Dzisiaj już nie, ale kiedyś był.
No to zobacz.
Kiedyś Ostry był w topie.
Dzisiaj spełnia swoją wizję niezależnego od trendów gościa, a kiedyś chciał to robić i robił. Także ma pełne prawo do każdego kierunku.
Ma też pełne spektrum doświadczeń już. A ciekawy jestem, czy to jest trochę tak, że pomyśl sobie, masz taki wielki sukces, nie? No bo Ostry miał. I teraz jesteś siłą rzeczy trochę starszy, jesteś trochę poza tym głównym nurtem, nie? Bo teraz jest raczej, powiedzmy, Oki, Zamsony, inni, młoda gwardia.
No jest nowa szkoła.
I teraz pytanie, czy takie rzeczy, że mówisz o tym, że ja jestem na uboczu, to jest spoko jebać mainstream, czy to wynika z tego, że tak naprawdę już spadłeś z tego piedestału i ty nie masz szans tam wrócić i po prostu robisz, co możesz?
To jest jedyne wyjście jego.
Tak, tak naprawdę, co ma powiedzieć?
Już nie może być w mainstreamie tak naprawdę za bardzo.
Nie, no nie możesz być...
Nie ma miejsca na... Znaczy, no, oczywiście Zdarzają się takie przypadki, ale szanse są coraz mniejsze.
Znaczy w polskim rapie masz mainstreamowych raperów w wieku około 50. Czy są tacy? Ja nie wiem.
Znaczy wiesz, chodzi o to,
Jak wiecie, to dajcie znać w komentarzach.
że wszystko jest możliwe, ale szanse są małe.
Jest.
Czy ty też czujesz, jaką zewsząd tworzą presję? Powiedz mi, kto z nich zasłużył na najlepszą twoją wersję. Jesteś sam, gęste powietrze, klimat nocy. W tych czasach już nie ma szans na serce i przyjaźń, non profit ma. Nienawiść w genach, duszy nie dam Bogu, wiem, wszak nigdy nie wypełnię wszystkich pól heksagonu szczęścia. Ona chce.
O, ciekawe rzeczy tam się pojawiły, że w tych czasach nie masz szans na przyjaźń czy znajomość non-profit i że wypełnił pół heksagonu szczęścia. Jest taka struktura, nie?
Tym heksagonem to okej. Ostry komentuje rzeczywistość, że jest zepsuta, nieszczera, że ludzie nie są dla siebie, tylko dla profitów i tak dalej. No, heksagon jest tutaj taką fajną metaforą, bo pasuje, bo tam są jakieś wartości i tam sobie podzieliły na pół.
Tak. Heksagon szczęścia sobie możecie sprawdzić. Tam jest kilka takich wartości niezbędnych człowiekowi. Ciekawe, które trzy są dla niego ważne właśnie, nie?
No właśnie, bo tam...
Bo tam są różne. Czy to jest taki boomerski komentarz, że kiedyś to było, a teraz to nimo?
Wiesz co, świat się za bardzo nie zmienił tak naprawdę.
Troszeczkę jest.
Nigdy nie było ani zajebiście, ani fatalnie tak do końca. Zawsze to jest jakaś mieszanka i to wynika z tego, z kim się otaczasz.
No, zależy kiedy żyłeś. Pod tym względem tak. Ciężko powiedzieć tak naprawdę, na ile świat się zmienił, bo to zależy, gdzie, wiesz, przyłożysz oko i ucho. Na pewno są obszary takiej naszej codzienności, które zmieniły się diametralnie. Takie narzekanie, że wiesz, kiedyś to było, że ludzie się bardziej cenili, kochali, teraz już mniej. Wiesz co, łatwo jest to też tak po prostu odrzucić jako narzekanie boomera, ale z drugiej strony, co jeśli? Co jeśli po prostu tak jest? Wiesz, on pamięta, czemu mamy kwestionować jego pamięć? On nie jest 70-letnim typem z demencją, ma tam koło 40.
Jest człowiekiem, dlatego <laughs> należy kwestionować wiele rzeczy.
No właśnie, ale teraz... Ale nie jest głupim człowiekiem, nie? Chodzi o to...
No tak, ale ludzie generalnie mają tendencję do zauważania wzorców tam, gdzie ich nie ma nawet i tak dalej, nie?
Albo romantycyzowania swojej przeszłości, jasne, że tak.
No. Żeby nie było, że on nie mówi prawdy też w pewnym sensie.
No właśnie, o to mi chodzi, nie? Można wiele łatek dać, żeby to wytłumaczyć, czemu tak jest i zaprzeczyć, że wcale nie. I to bardzo często robimy, bo to jest typowe takie, nie? Że się słyszy, że właśnie ktoś mówi o przeszłości pozytywnie.
Po prostu
Duszy nie dam Bogu, wiem, wszak nigdy nie wypełnię wszystkich pól heksagonu szczęścia. Ona chce, bym jednak nagrał coś o miłości jak Lemon. Mówię dobrze i nawijam o tym, jak świat kocha przemoc.
Chyba nie to chciała usłyszeć, prosząc o piosenkę o miłości, nie? <laughs> Fajny jest ten twist, nie?
raczej nie.
Że on dostaje propozycję, prośbę nagrania czegoś o miłości, a ostatecznie no, wychodzi tak całkiem inaczej.
On robi swoje.
O miłości jak defto poznałem trochę ludzi. Jak zdradzają się często, przytulając do gotówki na
To jest Gibbs chyba, tak?
Gibbs, no.
Rany pod powieką, widzę nim zasnę lekko. Nie staliśmy na ołtarzu, a będziemy razem wieczność. O miłości jak jantar, to wymyślił nam niebo. Jaki mam zgasić aplauz, by zobaczyć, kto jest ze mną. Świat nie wybacza jak karma, tylko one wrzuca w ciemność. Zakochani po uszy, lecz nie słyszą krzyku wewnątrz. Jak cały fałsz zdobi otoczenie, a prawda leży pośrodku mgły.
O!
Tyle miłość kraść, odkupić leżące sumienie.
Fajne.
Zajebiste.
Widziałem, jakie pokrył je pył. Chciałbym pomóc wam zobaczyć coś, czego nie chcecie i kochali coś więcej niż zysk. Może nie jestem sam i widzisz też to ty.
Zajebiste, kurwa. To jest taki dwupoziomowy refren, można powiedzieć, albo inaczej, jeszcze taka zwrotka w refrenie.
Highlight. Tak.
Są tutaj elementy, które są oryginalne, takie nietypowe. Na przykład beat brzmi tak oldschoolowo dosyć, ale ma ten taki jakiś, nie wiem, rodzaj shuffle'u czy czegoś, który cię wytrąca trochę.
Nawiązuje, nie?
Nie jest taki po prostu, że za każdym razem masz ten werbel, tylko jest co drugi raz inaczej. No i ten refren też teraz zaskoczył, także fajnie.
Zajebiste. Ja miałem przez chwilę taką myśl, że fajnie by było posłuchać jakiejś takiej płytki producenckiej Gibbsa, gdzie on też udziela się wokalnie, bo wiem, że ma instrumentalne takie płytki. On naprawdę fajnie śpiewa, ma fajny głos, fajne melodie, fajne takie flow, takie lekkie.
Mhm.
Naprawdę ciekawe, ciekawe. Myślę, że fajnie kontrastuje z tym takim brudnym, dość szczerym, brutalnym, można powiedzieć nawet stylem Ostrego.
Ona mnie prosi, bym coś nagrał o miłości jak Maanam. Mówię dobrze i nawijam, jak świat kocha nas okradać z naszych celów, marzeń, czasu, wrażeń, zdrowia, monet, prognoz. Żebyś stał się tylko cieniem tego, co mogłeś osiągnąć. Babcia dała mi złotego słonia, bym je wspierał szczęściem. Zastawiłem go w lombardzie, pamiątka spłonęła w plecce. Tylko śmierć wie, jak ten
Oj, piękna pamiątka.
Ale pamiątka spłonęła w plecce. No cóż, no czasami się tak dzieje.
Ale co, przecież było szczęście, tak?
Na chwilę.
Sprzedał szczęście za blanta.
No, może godzinkę trwało. Czy tam ileś zależy, co tam kupił.
Nie, no.
Jakiej jakości miał sort.
Dłużej niż godzinkę.
Zależy, no. Wiesz, zależy, co to za jakiej jakości, no.
<laughs>
Znaczy pik trwa, tylko, no nie, nieważne.
No Jezu.
wspierał szczęściem. Zastawiłem go w lombardzie, pamiątka spłonęła w plecce. Tylko śmierć wie, jak tęskni, moralność poniosła klęskę. Czy dalej myślisz, że najbliżsi ci będą trwać wiecznie?
Tylko śmierć wie, jak tęsknię. Czytałem wcześniej gdzieś tam są jakieś nawiązania w tym kawałku do tego, że Ostry miał wypadek, w którym zdaje się stracił płuco, więc pytanie, czy to jest właśnie nawiązanie gdzieś do właśnie tego, ale nie wiem.
Jestem tylko, kiedy patrzę w przeszłość pewien, ta opanowałem wersy, ale na pewno nie siebie i na pewno nie nerwy i na pewno nie tremę. Stopro pewny, że na pewno mnie nie zamieszczą wśród legend. Ty byle do 18 po 40, co ty liczysz? Daj mi spokój, zwróć mi czas, w chuju mam kto co mi życzy. Ona mówi, bym coś nagrał o miłości jak Maanam, więc nawijam.
Jak świat kocha nas okradać.
Kurde, to taka brutalność i jego taka dojrzałość w tym, co mówi. I już widać, że ma wyjebane, może naprawdę zrobić, co chce.
No już się robi stary, tak jak zresztą zauważa sam, że
Nie. To jest bardzo autentyczne.
lata mijają szybciej niż by się chciało. Zauważa te wszystkie skazy życia.
A. Ta autentyczność i charyzma, którą zawsze miał, tworzą obraz osoby, którą chce się słuchać. Wiesz, to jest wgląd w głowę starszego od ciebie człowieka, nie?
No.
Jak on widzi te rzeczy, bo wiesz, on ci może jako raper wiele o nich powiedzieć, nie? Każdy z nas zna starszych od siebie ludzi, ale rzadko kto ma, wiesz, potok słów, żeby ci powiedzieć, jak świat wygląda z jego perspektywy. Czuję się, jakbym słuchał takiego wujka trochę, nie?
Trochę tak. Czujesz, jak to jest podkolorowane taką właśnie starością. Nie wiesz do końca właśnie, jak adekwatne to jest do, nie wiem, twojej sytuacji, no bo nie ma co kopiować tutaj jego wizji na swoją, tylko patrzeć raczej z taką ciekawością, no i tyle chyba tak myślę, z tego można wynieść.
Trochę taką... No nie, oczywiście. Jasne. Chyba że okaże się, że za x lat, jak będziesz w jego wieku, to będziesz miał dokładnie te same, wiesz, przemyślenia.
Może tak być.
Okaże się, że o cholera, więc Ostry miał rację, tak to wygląda.
O miłości jak defto poznałem trochę ludzi. Jak zdradzają się często, przytulając do gotówki. Nagie rany pod powieką, widzę nim zasnę lekko. Nie staliśmy na ołtarzu, a będziemy razem wieczność. O miłości jak jantar, to wymyślił nam niebo. Jaki mam zgasić aplauz, by zobaczyć, kto jest ze mną. Świat nie wybacza jak karma, tylko one love wrzuca w ciemność. Zakochani po uszy, lecz nie słyszą krzyku wewnątrz.
Szkoda, że nie było tego powtórzenia, rozwinięcia refrenu jeszcze na koniec, nie?
Tak, to było... Zostawili sobie tę unikatowość na ten jeden raz.
Więc może nawet wcale nie szkoda, tylko właśnie dobrze.
Tak, to było zrealizowane w sposób ambitny, dlatego że nie było tutaj tego schematu powtórzenia. Jest to fajnie zrealizowane. Old school, który został przemalowany troszkę na nowo.
Tak, też miałem to poczucie. To są stare składniki, które zostały posypane nowymi przyprawami.
Wiesz, jak jest, czas mija i old school, który kiedyś był i zaniknął, teraz może się niedługo wydawać świeży, no bo tak się dzieje z modą, że coś, co kiedyś było stare, nagle się pojawia jako nowe.
Dokładnie, dokładnie. Oczywiście, tym bardziej, że tutaj mamy do czynienia z czymś takim, co jest sztuką rapu w takiej, można powiedzieć, swojej naturalnej formie. No bo tak, nie masz tutaj, wiesz, tych wszystkich sztuczek, które są dzisiaj powszechne w takim mainstreamowym rapie.
Mhm.
Jest to naprawdę po prostu typ, jest mikrofon i gdzieś tam, wiesz, masz jakieś oczywiście wymagane rzeczy, żeby to brzmiało sensownie.
Tak, tylko te refreny są troszeczkę tamten, ale Ostry mógłby to zrobić na scenie pewnie tak samo.
Tak. No ale rap był, wiesz, dokładnie o to mi chodzi, nie? To było takie naturalistyczne wręcz. Za to wielki szacunek. Myślę, że Ostry, tak jak od wielu już lat, trzyma bardzo wysoki poziom, tak tutaj widzę, że po prostu jak najbardziej dalej, dalej to jest prawda.
Dalej, dalej, ręce gadżetu.
Dalej, dalej jakość Ostrego. <laughs> Bardzo mi się to podobało, wiesz, to było naprawdę fajne.
Jak na to, że nie jestem może jakimś zagorzałym fanem tego typu klimatów, to
Nawet mi to kupiło.
Dla mnie Ostry ma jakieś tam miejsce w serduszku, pamiętam jakieś jego koncepcyjne albumy sprzed wielu lat. To było coś, kurczę. I cieszę się, że Ostry dalej w dobrej formie. Życzę mu wszystkiego dobrego. Wielkie dzięki, my byliśmy Jazgot Out, ja jestem Łukasz.
Ja jestem Rafał.
Bądźcie z nami na kolejnym filmie. Pozdro.
Pozdro.